Nie. Nie.
Dziewczyna jest nieważna. Daj mi sztylet, a ja dam ci moc. Życie wieczne będzie twoje.
Żyj wiecznie. Kiedy kochani przeze mnie nie żyją i to mnie za to trzeba winić. Wybieram śmierć. Nie bój się. To należy do ciebie.
Sztylet czasu? Ale on jest zamknięty w skarbcu mojego ojca. Jak?
Większość ludzi myśli, że czas jest jak rzeka, która płynie szybko i w jednym kierunku. Ale ja widziałem twarz czasu i mogę ci powiedzieć, mylą się. Czas to ocean podczas burzy. Możesz się zastanawiać, kim jestem i dlaczego ci to mówię. Usiądź, a opowiem ci historię, jakiej nigdy dotąd nie słyszałaś. Przede wszystkim wiedz, że jestem synem Szaramana. I dlatego przybyłem. Ostrzec ciebie i twego ojca, by aresztował wezyra, nim on zdradzi ciebie i sprowadzi na nas klęskę. Jego sygnał to płonąca strzała wystrzelona w powietrze. Przeszkodź mu, a armia mojego ojca będzie wiedzieć, że zdrajca został zdemaskowany. Oni zawrócą.
Dziwna opowieść, rzeczywiście. Znam jej prostszą wersję. Perski żołnierz, żądny chwały, wtargnął do komnat córki Maharadży i został zabity przeze mnie.